Studio Bogaty Czarnuch.
Hello, welcome to Nigga Rich Productions, home of Zack and Miri Make Your Porno, the production house for the couples looking for a little spice in their sex life.
Witajcie w studiu Bogaty Czarnuch, gdzie Zack i Miri nakręcą twoje porno. W filmie dla par szukających odrobiny przyprawy w swoim życiu seksualnym.
So let's take a look around.
Zapraszam na małą wycieczkę. Pieprz mnie mocno.
First, you'll meet for a consultation with one of our romanceologists who will coach you through that initial awkward stage before you're camera ready.
Najpierw udacie się na konsultację z jednym z naszych romansologów. Pomoże wam pokonać zawstydzenie, nim staniecie przed kamerą.
So we will start off with some erotic massage and some, dude, some light petting.
Zaczynam od lekkiego masażu erotycznego i gościu i trochę pettingu. To będzie dobrze.
Now you guys
Jesteście pewni, że nie chcecie spróbować też trochę w dupala?
tech work?
Let's move on.
Idźmy dalej. Czemu?
From their breakout hit, Swallow My Casino, to the multi-million selling Swallow My Casino 2 and the award-winning Guitar Horse Saga, including Revenge of the Tits, the All-Anal Final Chapter, Zack and Miri have proven time and again that they know how to shoot.
Od przełomowego hitu Połknij me Spermacino do wielomilionowej sprzedaży Połknij me Spermacino 2 i sagi Gwiezdne Chujki, a w niej Zemsty Kupy analnej części finalnej. Zack i Miri udowadniają raz po raz, że wiedzą, jak filmować ostry seks.
Well, as an actor, I've sometimes brought my work home with me,
Jako aktor czasem przynoszę do domu swoją pracę w tym niewłaściwym sensie.
inappropriately. When you're telling your real-life lover in the bedroom to bend over while you take your hand and KY it, sign that the romance is dead, I think.
Gdy w domowej sypialni mówisz partnerowi, by cię odwrócił, gdy smarujesz rękę po łokieć wazeliną, to znak, że romans umiera. I wtedy poznaliśmy zawodowców z Zack i Miri nakręcą twoje porno. Oni uratowali nasz związek.
Oh my God, they totally saved our civil union. They filmed what was inside of us and not what was coming out of us necessarily.
Nakręcili to, co jest w nas, a nie tylko to, co z nas wypływa.
It helped me see his asshole as not just cum dumpster, but a sign of his beauty, his flower.
Pomogli mi zobaczyć jego odbyt nie tylko jako ściek na spermę, ale jako znak jego piękna, jako jego kwiat.
It became a gorgeous orchid.
Stał się piękną orchideą, która rośnie w obrzydliwych warunkach.
But orchids grow in sort of the filthiest conditions.
Tym stał się dla mnie jego odbyt.
That's what his asshole became to me.
Pięknym kwiatem otoczonym gównem.
Beautiful flower amidst shit.
Kochanie, już zrozumieli metaforę. Nie sądzę.
I don't think they do. Let's just say thank you to Zack and Miri.
Powiem tylko, dzięki Zackowi i Miri pomogło nam, pomaga naszym przyjaciołom Enrique Park.
It's helped us out. It's helped our friends. Enrique, Park, Park, Enrique. Can we get a little love from Zack and Miri?
Pokażcie trochę miłości dla Zacka i Miri. Nie mają pojęcia, co tu się dzieje.
They don't know what's going on. They're so filled up.
Tak są upaleni.
But don't take his word for it.
Ale nie musicie wierzyć jego słowom.
Just ask our co-founders.
Spytajcie naszych współzałożycieli.
Hi, I'm Miri Linky Brown.
Jestem Miri Linky Brown, a ja Zack
I'm Zack Brown.
And here at Zack and Miri Make Your Porno, we're dedicated to committing your love to high-end, quality production digital video of your passion.
Linky Brown. Tu Zack i Miri nakręcą twoje porno. Jesteśmy, by poświęcić się twej miłości albo pożądaniu. Cyfrowa taśma wysokiej jakości na zawsze zachowa waszą namiętność.
That's right, Miri.
Po co stawiać kamerę w kącie i mieć wszystko w jednym nudnym kadrze?
Why set up a camera at the end of your bed and settle for one unflattering angle when you can let the professionals dazzle and delight your senses with an array of shots so masterfully rendered, you'll swear Martin Scorsese snuck into your room and caught you fucking.
Możecie dać zawodowcom olśnić wasze zmysły kolekcją ujęć tak mistrzowskich, że przysięglibyście, że Martin Scorsese wkradł się do waszego pokoju i kręcił wasze bzykanko. I pamiętajcie, jesteśmy nie tylko prezesami, Zack i Miri nakręcą twoje porno, ale także
And remember, we're not just the presidents of Zack and Miri Make Your Porno.
So
klientami. Zadzwoń już teraz, by się umówić, albo znajdź nas w sieci na www.zackandmiri.com.
call now to set up your appointment or find us on the web at www.zackandmiri.com.